Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, MMA bądź na bieżąco, a razem ze mną Krystian Bielski. Siemanko.
Cześć, witam wszystkich.
Krystian, no zaskoczyłeś nas dzisiaj wszystkich. Konferencja ACA, a tutaj zawodnik Fenu. Przybliż nam, jak to się stało.
Dostałem propozycję w piątek, nawet się nie wahałem nawet sekundy, od razu powiedziałem tak, nawet, że waga jest oczywiście inna niż kategoria średnia.
Słuchaj, no właśnie, ty walczysz w kategorii średniej, czyli 84 kg. Ile ważysz na co dzień, że się jednak zdecydowałeś, że zbijesz do tego catchweightu?
Ja na co dzień w przygotowaniach ważę 90 kg, dbam o dietę, także myślę, że bez problemu zbiję tą wagę.
A co sobie pomyślałeś, kiedy jako twój przeciwnik pojawił się Kamil Oniszczuk?
<laughs> Nic nie pomyślałem, po prostu to jest moja przeszkoda, którą muszę pokonać.
Słuchaj, a były jakieś problemy w rozmowach z Pawłem Jóźwiakiem, żebyś ty został wypożyczony do ACA?
Żadnych problemów nie było, bardzo fajnie się Paweł zachował, nie blokuje swoich zawodników. O to chodzi w tym sporcie.
Gdyby jeszcze w przyszłości była taka okazja zawalczenia w ACA, chciałbyś?
No pewnie, żebym chciał.
A na Fenie są jakieś rozmowy odnośnie twojego przyszłego pojedynku, czy na razie jest cisza?
Jeszcze nie ma, ale myślę, że w styczniu być może się pokaże.
Słuchaj, no ostatnia gala, piekielny knockout, bodajże w 40 sekund. A tutaj twój przeciwnik powiedział, żebyśmy nie mówili, że ty masz mocny cios. Jak ty to skomentujesz?
No ja biję lekko jak piórko, także zobaczymy w walce.
A jak twoje przygotowania?
Bardzo ciężko przygotowałem się właśnie na ten okres, żeby walczyć w listopadzie i wszystko było po mojej myśli.
Czyli kondycyjnie też wszystko ok.
Tak, kondycyjnie jestem gotowy jak zawsze na 5 rund nawet.
Słuchaj, a troszkę podpytam się o ostatnią gwiazdę KSW, znaczy ostatnią gwiazdę nokautu na KSW, Mameda Chalidowa, twojego serdecznego kolegę z klubu. Jak wygląda jego sytuacja? Wrócił już do treningów?
Tak, już powoli tam coś się rusza. Wiadomo, że najpierw musi troszkę po swoją chwałę poświętować.
Ale byłeś zaskoczony tym piekielnie pięknym nokautem?
Byłem zaskoczony, ale on na treningach właśnie takie rzeczy wykonuje.
Aha, czyli to tak jakby było zamierzone, takie fajne kopnięcie na skocie wcześniej.
Myślę, że tak, bo razem jak z nim sparuję, on często niekonwencjonalnych technik używa, także to było planowane.
Słuchaj, Krystian, jeszcze wrócimy na chwilę do Fenu. Chciałbyś stoczyć, załóżmy jeszcze jeden pojedynek, który byś wygrał. Załóżmy, to chciałbyś stoczyć walkę o pas Fenu?
No pewnie, żebym chciał zawalczyć o pas, ale to nie mi już o tym oceniać, kiedy będę walczył o pas.
A w Fenie jest jeszcze jeden bardzo fajny pretendent do pasa, Marcin Naruszczka. Byłbyś zainteresowany takim starciem?
Z Marcinem, tak może powiem, nie to, że się nie chcę z nim być, tylko kumplujemy się i on wychowywał się w Arachionie, 10 lat trenował w Arachionie i trenerzy, ani ja, ani on, myślę, że nie chcemy razem krzyżować rękawic, chociaż nie wiem, jak to dalej pójdzie, nie to, że się boimy, tylko że to po prostu jest tak, jakby był z naszego klubu.
No to czyli co? Czyli macie taki ale wyścig do pasa, kto pierwszy, tak?
No być może tak.
No dobra, Krystian, to co? No to dziękuję ci bardzo za wywiad, życzę ci zdrówka i do zobaczenia na gali ACA 114.
Dzięki bardzo.
Dzięki.